Witajcie, roztōmili. Pora dni tymu nagrołech takie wideo po polsku. Teraz spróbuję to zrobić to samo, ino po śląsku. A robię to, bo jeden mi tam karlus napisał, że woli, jak ja po śląsku godom, niż jak po polskiemu. No i doszłem do takiego wniosku, że czym więcej będzie tak po polsku o tych sprawach, to będę po polskiemu też robił. A czym więcej będzie tak o tych sprawach po śląsku, to też będę robił po śląsku. Bo chcę, coby jak największa ilość ludzi mogła spokopić, coś jest po śląsku i co jak po polskiemu. A nagrołech o ekonomii. Kejsik we jednej gazecie pisywał żech takie felietony Laik ô ekonomii. No a że terozki fest je haja ô sztojer, to zrobił felieton taki godany po polskiemu ô sztojerze. Sztojer, który jest brany od dochodu, to jest najgłupszy sztojer. No ale o ten sztojer najbardziej się wszyscy wadzą. Ja bym chciał no jeszcze powiedzieć, że czym więcej ci, co nas, że tak powiem, rabują w imię dobra wspólnego, nie rozumią jednej rzeczy, że jak za dużo chcą, to potem coraz to mniej dostawają. Bo jest taka zasada, jak chcesz sto procent tego, co zarobił twój obywatel czy poddany, bo to jest egal, to nie dostaniesz nic. A jak chcesz dostać dużo, to nie chciesz, to nie śmiesz chcieć za dużo. I co jeszcze? Nie może być sztojer tak, że bierzemy jednym, żeby dawać drugim. Bo kończy się to tym, że bierzemy wszystkim. I najwięcej płacą ci, co najmniej mają.
Bo to jest taka zasada, że po co się mum narobić, jak mało dostana. Bo z tego, co ja zarobia, to większość mi wezmą, żeby dać temu, któremu się nie chce robić, który jest udowo takiego, co nie poradzi zarobić. Nie państwo od tego też, żeby pomóc dziadoszkom. Nie godą, że nie. Ale nie robolem już nie. Teraz ktoś powie, a bo ty masz przecież pięćset plus. Nie, nie, ja też dostawał za komuny Kindergeld, ale żeby go dostać, to musiał robić. Bo nie dostawali go ci, co nie robili. Kindergeld był ino do tych, co robią. Pater dostał dodatek na swojej bajtli, jak robił. Matka dostała na swojej bajtli, jak robiła. Dostawała to familią. Więc albo ojciec, albo matka musieli robić. Nie ma, nie było tak, że ktoś z Afryki dostawał. A teraz nasi wspaniali rządzący doszli do wniosku, że zlikwidują nierówności społeczne. Wezmą tym, co mają, a dadzą tym, co nie mają. Ino że nie wezmą tym najbogatszym, bo taki premier nie zapłaci podatku od swojego majątku, ino od tych paru tysięcy, co zarabia jako premier. Taki inkszy, powiedzmy sobie tam, prezes spółki Skarbu Państwa, który dostawał miliony, będzie robił tak, żeby dostawać większe miliony, żeby mieć tyle samo, co dostawał. I też nie będzie płacił od majątku, ino od tych pieniędzy, co dostawał aktualnie. A wszyscy ci, co się radują, że dostaną, to muszą pamiętać, że wnet przestaną dostawać, bo na skutek podatku inflacyjnego, czyli jak to wszystko będzie drożało, to będą coraz to więcej oni płacić w sklepach, także te pięćset plus im zeźre inflację. Nie? A druga sprawa, oni będą chcieli więcej zarobić, więc będą robili wszystko, co by zarobić więcej. I wnet stanie się to, że nie będą trzydzieści tysięcy Zarobiać na miesiąc, na rok? Ino ponad. A ôd tego ponad już zapłacōm sztojer normalny. Bo ôd samego poczōntku, ôd kożdego złotka, co zarobiōm, to bydōm płacić sztojer dziewięć procent, kery niby mo iść na służba zdrowia. A takŏ służba zdrowia, jak my mōmy, taki systym zdrowotny, je tak chory, że choby tam niy wiym wiela pijyndzy na to przeznaczyć, to i tak chory bydzie. Tyn systym trzeba nŏprzōd uzdrowić. To niy mŏ być służba zdrowia, systym ôpieki społecznyj. To musi być coś, co miało być jeszcze za, jak sie kōmuna kōńczyła, to była takŏ kōncepcyjŏ, że służba zdrowia przestaje być służbōm zdrowia, a wszyske te yy, chałupy, stawienia nazywane szpitalami, przychodniami, stają się z dniem pierwszym stycznia dziewięćdziesiątego roku prywatnymi firmami, których właścicielami są, jak chcą, ci, co tam robią. Obciążeni wartością księgową na hipotece. A ludzie mają wszędzie płacić normalnie za swoje usługi. Z tym, że mają być ubezpieczeni przymusowo, tak jak jest teraz, nie? Za, za te procenty, które tam by były wyliczone. I ubezpieczalnia ma za nich płacić. Ale każdy, co idzie do szpitala, może mieć życzynie, jakie chce. Nawet żeby profesor y, chirurgii operował mu wyrostka robaczkowego, skręcona kostka, żeby mu profesor ortopedii naprawiał. I no, że to byłoby tak, że ubezpieczalnia, w zależności od tego, jak jest ubezpieczony, jak jest ubezpieczony sztandar, czyli przymusowo, to mu płaci tyle a tyle za nastawienie kostki, na wycięcie wyrostka robaczkowego. A każda inksza opłata musi ponieść sum. Jak ktoś by był ponad sztandar, to też byłoby określone, wiela pieniędzy idzie za nim, jak się ubezpieczył. A jakby był na super, to na wyrostek robaczkowy mógłby sobie polecić do Ameryki, żeby mu tamto, bo on się boi tych polskich doktorów, że go źle wyliczą. Ale wierzcie mi, wtedy doktory z Polski by nie citali. Pielęgniarki by nie sztrajkowały i byłoby moim zdaniem gut. Ale wtedy był wielko, wielko haja, że tego nie chcą. A wiecie, kto tego nie chciał? Pacjenty? Nie. Pacjenty by chcieli. Jakieś tam studenty na medycynie? Też by chcieli. Wiedzieliby, że do dobrego doktora przyjdą ludzie z dobrymi pieniędzmi, a do powiedzmy sobie tam patałacha, wcale by nie przyszli. I bez to my musimy o coś takiego, o czymś takim pomyśleć. No i to by było dzisiaj na tyle, łoż to je, że z Pōnbōczkiem.